Mamy przyjemność zaprezentować Państwu wyjątkową inwestycję na sprzedaż – Sportowy Klub Jeździecki Poczernin. Ośrodek zajmuje powierzchnię pięć i trzy dziesiąte hektara i powstał w dwa tysiące szóstym roku, gdzie od tego czasu cieszy się znakomitą opinią, a także jest szeroko doceniany na arenie ogólnopolskiej. Ośrodek zlokalizowany jest w odległości sześćdziesięciu kilometrów od Warszawy, tylko piętnaście minut jazdy od Łomianek. Dodatkowo obecnie w pobliżu nieruchomości budowany jest węzeł drogi ekspresowej S siedem. Inwestycja obejmuje nie tylko najwyższej jakości infrastrukturę jeździecką, ale także hotel i restaurację. Ośrodek wielokrotnie miał przyjemność z dużym powodzeniem organizować ogólnopolskie zawody jeździeckie. W skład nieruchomości wchodzą ogrodzone, trawiaste padoki, zewnętrzny plac treningowy, stodoła, kryta hala, mniejsza stajnia, kryty lonżownik i karuzela, główna hala połączona z dużą stajnią oraz część hotelowa, stajnia angielska oraz pozostałe dwa duże zewnętrzne place treningowe. Główny, konkursowy plac treningowy ma kształt rombu. Posiada profesjonalne podłoże kwarcowe, a także kompleks przeszkód ze straszakami. Naokoło placu znajdują się profesjonalne budki sędziowskie oraz ławki. Plac zapewnia najwyższej jakości warunki do komfortowego trenowania na co dzień. Tuż obok zlokalizowany jest drugi plac treningowy, rozprężalnia. Plac posiada podłoże profesjonalne, piasek kwarcowy z fizeliną. Oba place idealnie się uzupełniają w przypadku zawodów jeździeckich. Trzeci, najmniejszy plac treningowy, plac ujeżdżeniowy, również wyposażony jest w profesjonalne podłoże, które stanowi piasek kwarcowy z fizeliną. Wszystkie place na terenie ośrodka są ograniczone, ogrodzone, obsadzone oraz utrzymane w najlepszym możliwym stanie. Główna kryta hala o podłożu kwarcowym i automatycznym systemem nawadniania stanowi idealne miejsce do jazdy konnej bez względu na pogodę. Hala została wykonana z płyty warstwowej, posiada konstrukcje stalowe oraz wzmocnienia wewnętrzne. Wykończenie stanowi drewno sosnowe sezonowane o odpowiednim przekroju. Na hali znajdują się również profesjonalne, pojemne trybuny oraz komfortowa sędziówka.
Druga, mniejsza hala również posiada pełne oświetlenie oraz profesjonalne podłoże kwarcowe z automatycznym systemem nawadniania. Obie hale zapewniają jeźdźcom i koniom najwyższej jakości warunki do jazdy. Na terenie ośrodka znajdują się cztery stajnie, dwie stajnie murowane, stajnia angielska oraz stajnia namiotowa wykorzystywana przy zawodach jeździeckich. Do dyspozycji jest sześć siodlarni, solarium, cztery myjki z bieżącą ciepłą i zimną wodą oraz dwie łazienki wyposażone w kabiny prysznicowe i pralki. Komfortowe boksy dla koni mierzą cztery metry na cztery metry i są wykonane z metalu i drewna. Boksy posiadają otwierane okna zapewniające dostęp świeżego powietrza oraz umożliwiające zwierzętom obserwację okolicy. W ośrodku koniom zapewniana jest pełna całodobowa opieka, odpowiednia ilość ruchu, najwyższej jakości pasze, a także opieka medyczna. Stajnia angielska, charakteryzująca się dostępem do świeżego powietrza, posiada pięć murowanych boksów z metalowymi kratami. Kryta karuzela dla koni jest wyposażona w zaawansowany trenażer automatyczny oraz profesjonalne podłoże z betonu i mat gumowych. Tuż obok znajduje się kryty lonżownik z podłożem kwarcowym umożliwiający koniom pracę z ziemi. Przed budynkiem znajduje się pojemny parking. Cały ośrodek jest ogrodzony oraz monitorowany dwadzieścia cztery godziny na dobę. Wystrój jest utrzymany w klasycznym, ponadczasowym stylu. Dominują tutaj jasne kolory, kamień oraz drewno. Wnętrze ozdobione jest pucharami, obrazami oraz pamiątkami związanymi z końmi. Na parterze znajduje się restauracja, a ze strefy jadalnianej można obserwować jazdę konną na głównej hali. Bardzo dużo uroku dodaje klimatyzowany pokój zimowy wypełniony żywą roślinnością. Na piętrze znajduje się szesnaście przytulnych pokoi hotelowych z łazienkami oraz duża czterdziestoosobowa sala konferencyjna. Na terenie ośrodka znajdują się również pokoje dla trenerów z pełnym węzłem sanitarnym. Ogrzewanie jest gazowe. Serdecznie zapraszamy do obejrzenia ośrodka na żywo. Miejsce to posiada niezaprzeczalnie wyjątkowy klimat i niepowtarzalny urok. Serdecznie zapraszamy do kontaktu.